Nowy most na rzece Kamiennej w Ostrowcu Świętokrzyskim pnie się do góry. Kierowcy już jesienią będą mogli przejeżdżać nową przeprawą. A co z kładką przy moście?
Kładka dla pieszych, prawdę mówiąc, mogła być zbędna ze względu na to, że cała infrastruktura pieszo-rowerowa będzie już na moście, ale ta kładka świadczy jeszcze takie funkcje, jak transportuje z jednego brzegu Kamiennej na drugą infrastrukturę, czy światłowód, czy wszelkiego rodzaju infrastrukturę, infrastrukturę miejską.
I stąd decyzja, że kładka zostanie wyremontowana, ale kiedy dokładnie, nie wiadomo. Ponieważ w jej sąsiedztwie trwa budowa mostu, a kładka wykorzystywana jest przez pracowników do bezpiecznego przemieszczania się.
W tej chwili rozmawiamy właśnie z firmą Mota Engil, która jest głównym wykonawcą, czy będziemy mogli jako kolejna, kolejna firma, która wygra postępowanie na remont tej kładki, będzie mogła tam funkcjonować.
Jeżeli firma, która buduje most, nie wyrazi zgody, to remont kładki rozpocznie się dopiero po oddaniu do użytku nowej przeprawy na rzece Kamiennej.